Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. Dzisiaj krótko i konkretnie.
Mamy piankę do golenia, stół okryty folią
Mamy też nasze stylówki workowe.
i będziemy robić sobie brody z pianki.
Zapomniałeś powiedzieć, że całą zawartość sprayu trzeba wykorzystać, żeby było sprawiedliwie.
Wszystko robimy na wyczucie, bez lustra. Dlatego prosimy, napiszcie w komentarzach, kto z nas będzie miał dłuższą brodę.
No i która jest fajniejsza? Teraz wbijacie łapki w górę, a my zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. I jeszcze jedna zasada. Wszystko, co spadnie na stół, zostaje na stole.
No to teraz akcja broda.
Gotowy?
Tak.
No to do dzieła.
Nie wiem, o co chodzi. Spać.
Oj.
Dziękujemy za oglądanie i do następnego razu.
Do następnego.
Pachnie, ale parzy.